Hej, hej, witam was bardzo serdecznie w 22 już odcinku z TechStore Simulator. A dzisiaj postaramy się trochę powyprzedawać tego wszystkiego. Plus jeszcze postaram się dokupić trochę tych maków, też ich posprzedawać. Widziałem, że coś jest na tym. Product of the Day to jest Apple Mac. Zwykły, nie SE. To by też schodziło ładnie. To kupimy 10 paczuszek. Będzie. No właśnie. Co nowego? Nie ma nic. Dekoracje? Chyba też nic. Niestety. Dobra, klienci przyszli. Zapraszam. Dobrze, że kupiłem te maki. <laughs> Bo już schodzą. 150 około na jednym zarabiamy, więc no nieźle. A pan co? Przyszedł coś ukraść? Czy coś kupić? I ukraść. Ale żeby telewizor. No serio. Tyś pan oszalał. Chciał uciec mi z telewizorem. Co za dziwny typ. Przydałoby się jeszcze te iPhony dokupić. Które to były? Te. 5000 raczej nam starczy na opłaty. Mam taką nadzieję, że więcej nie pobiorą.
Gorsze jest to, nim jeden dojdzie do regału, to ja zdążę trzy zapełnić. Trochę przykre. Ale no cóż. To tak czy siak się sprzedaje jak świeże bułeczki, więc o to się nie martwię. No i dobra. Finish day. Oj, oj, oj. Trochę na minusie. Ale odrobimy. Dalej został ten Opel Mac, więc dobrze, że nakupiłem ich trochę. Nie wiem, czy poza odcinkiem po prostu nie puszczę, żeby się wszystko posprzedawało. Żeby po prostu mieć już trochę zarobku i na następny odcinek po prostu mieć już wszystko ogarnięte. Ile kasa kosztuje w ogóle? Stówę. No to jak stówę, to może być. Co ukradłeś? No właśnie. Ja ci, chłopie, nie ufam. Dobra, wezmę dwójkę zasuwa. Co my tu mamy? Pożyczki, to nie? No zagrajmy sobie raz. Nie wiem, za 150. Kurde no.
Discovery's computers now have primary control of critical
Dobra, odrobione. <laughs> Coś odrobione, coś zarobione. No i superancko. A na złodzieja nimo? Nie ma. To super. Te kasy samoobsługowe to są mi zbędne. Prawda. Ciekaw jestem, co teraz zrobi. Przejdzie sobie na arcade'a zagrać? Czy coś zajuma? Okej. A ciekawe było. <clears throat> Nie no, na razie nic tu nie trzeba zmieniać. A teraz już się nie da przejść. Okej. Oj. Ja już tu z butem na niego czekam. A, czyli tylko przyszedł zagrać. No dobra. To kupię jeszcze jedną kasę. Wezmę trzeciego pracownika. Niech zasuwają.
No bo ja sobie na trzeciej usiądę póki co. Chyba nie ma co robić na razie. O kurde. Nie wyprzedały wszystkie. Tylko szkoda, że chłopy nic nie robią. Ja się dziwię, czemu żadnego zarobku nie ma. Dobra, tu zapełnione. A nie tak. Co za typ? Wziął i czajnik ukradł, no. Który to był? Ten. To się znowu prawie sprzedało. Aczkolwiek dobra, zaraz będzie i tak nowy produkt of the day. Ale dokupię ze dwie paczki. Na wszelki wielki niech będzie. Te się sprzedawać coś nie chcą. Tak się sprzedawały. Dobra. Co tu mamy? A.
No i co? Myślę, że tak sobie o ten dzień dokończymy. Coś tam troszeczkę w następnym porobimy. Puszczę grę, niech posprzedaję sobie wszystko. Na następny odcinek po prostu ogarniemy sobie dookoła wszyściutko. Dokupimy szafki, nie szafki. Posortujemy te regały fajnie. By to miało ręce i nogi. A, bo tu jeszcze dwóch przy mojej kasie stoi. I dobra. 85 tysięcy profitu. To jest 200 na produkty. Jeden niezadowolony. Nieźle. Opel Mach SE. Szczerze mówiąc, zrobię na nie zakup. Bo one zejdą trymiga. O to się nawet nie martwię. Po prostu na razie zrobię to tak, że dam je tam. Tak czy siak będzie wszystko zmieniane, więc nie ma z tym problemu. Bo jednak w momencie jak jest jakiś produkt, to on schodzi naprawdę szybko. A że ten nie jest produktem dnia, no to chwilę potrwa. Robię to tak.
No i dobra, dam wam generalnie tak na koniec dnia, ile wyjdzie. I skończymy odcinek, także słyszymy się. No, dla mnie to pewnie troszkę czasu, dla was sekundka. No i dzionek się skończył. Widzę, że jeden złodziej był chyba, dwóch nawet. Kurde no. Znowu pokradli trochę. To nieco się posprzedawało. W międzyczasie jeszcze dokupiłem trochę rzeczy. Bo dokupiłem tych maków. I dokupiłem jeszcze 7 regałów. Dobra, kończymy. Wydatki 128 tysięcy. Przychód 135, no profit 6 tysięcy. No tak średnio bym powiedział, ale no. Dobra, mamy nowego maila. Product of the day, proszę. Solid TT4. I PS4. Kurde. Nie mamy ich za wiele. Te się coś posprzedawały? No właśnie, nie. Dobra. Zrobimy to inaczej. Jest możliwość zarobku, to lepiej zarobić. Robię to po prostu tak. Pyk. 8. A coś koło 9 paczek. A to zamówię dychę od razu. Dobra, otworzę sklep. Jeszcze jeden dzionek zrobimy. Okay. No i nie wyleciało. O, teraz chyba. Gdzie ona tu wleciała? Tu.
Kurczę, już miałem kończyć, ale stwierdziłem, a dobra, jeszcze jeden dzionek zrobię. Niech będzie. Dobra, tu wszystko zeszło. Tutaj doładuję, jeszcze jedna paczka by się przydała. Bo jedną za mało kupiłem. Albo o dwie. Ciężko teraz powiedzieć. O dwie. Chociaż? Nie, jedna. Dobra. No i super. Tylko to wszystko powyrzucać. To nic nam nie powpadało? Chyba nie. No dobra. Zostawię, niech się sprzedaje. I słyszymy się zaraz. No i mamy już koniec kolejnego dzionka. Złodziej był? Chyba był, ale ukradł coś. No niestety. Jak tam wygląda nasz asortyment? Tu się powoli zmniejsza. Super. Tutaj o, plejaki praktycznie wszystkie poszły. Całe dwa. Tutaj. Wszystko poszło ładnie. Zobaczmy. 57 tysięcy. No nieźle. Łącznie 91. Super. No nic. To by było na tyle. Ja tak jak mówiłem, zostawię sobie, niech wszystko wyprzeda. Na następny odcinek po prostu już sobie ogarniemy no calusieńki sklep od nowa. Mam nadzieję, że odcinek wam się podobał. Jeśli tak, to zostawcie łapkę w górę, komentarz, ewentualnie suba na kanale, jeśli chcecie na dłużej zostać. I słyszymy się w następnym odcinku. Trzymajcie się. Cześć, cześć.